Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele geoguessr i bez przedłużania, lecimy. Okej, no i zaczynamy Australią, jedziemy po lewej słupy South Australii, bo są takie brązowe brzegi i środek taki bardziej beżowy, coś takiego. Więc pewnie jesteśmy gdzieś tu. No okej, niedaleko. Znaczy niedaleko, dwieście kilometrów ponad. Ale region w miarę rozpoznany. I teraz Argentyna, nie pamiętam gdzie były te kropki, kurde. <laughs> Będę się musiał poduczyć tej Patagonii. Gdzieś to było, nie wiem czy nie na jakiejś tej drodze może. E, na tej drodze, okej. To coś jeszcze pamiętam, ale no, nie pamiętam odcinku tego. Może to było od tej miejscowości do tej tutaj? Coś takiego chyba. No ale mówię, będę sobie musiał przypomnieć troszkę. No teraz jakaś Europa na pewno i mnie puszuje przeciwnik. Mamy słupy dziurawe z dziurami do samej ziemi, więc Węgry lub Rumunia. Obstawiłbym Rumunię. No i to była Rumunia. Podobny dystans. I teraz mamy Norwegię. Ym, południe chyba takie raczej południe. Wątpię, że... Chociaż troszkę te góry mi wyglądają jak te tutaj, wyżej. Bo są takie trochę szpiczaste te szczyty. Ale chyba niewystarczająco. No nie mam pewności, kliknę tak pomiędzy. Okej, to jednak były tamte góry. Co to za antena? <laughs> Pierwszy raz ją widzę. No co, no Unia Europejska chyba, je... no chyba jest ten pasek niebieski. I mamy drewniane słupy. Bardzo dziwna antena. Czy to by, by są Alpy w ogóle? To by mogła być jakaś, nie wiem, Słowenia, Austria, coś takiego? Austria, no dobra, to już będę wiedział, że ta antena tam jest. Owinięta jakimś amelinium. Uhuhu, no to bardziej takich podstawowych gór ze Espirito Santo nie mogli dać. To są takie typowe. W sensie, że takie czarne skały odsłonięte. Znaczy tak, no Espirito Santo, Rio de Janeiro gdzieś tu i też mi Minas tutaj przy tych dwóch stanach. No, też to wiedział. Okej, jedziemy niebieskim autem po lewej stronie, więc to jest R P A, bo mamy linię żółte, zewnętrzne, białe, środkowe i z tym słupem. Przecież te izolatory to nie są takie typowe z północnego wschodu. No to wygląda jak północny wschód. Chyba były te. W sensie troszkę inne niż te takie e, zwykłe. Znowu mamy R P A, niebieskie auto, ruch lewostronny i te same linie.
No teraz już bardziej bym klikał zachód niż wschód. Tylko nie wiem gdzie. Więc tak dam bardziej przy środku. O, mogłem jednak dać serio ten zachód. O kurde, dużo. Duże punkty. Smallcom i Francja. Często jest teraz Smallcom we Francji. Można poznać po tym blurze takim bardziej okrągłym. No a mamy też bolardy. Typowe okrągłe te francuskie. Tak, architektura niewiele daje. Te domki daleko są. Nie wiem, czy tu jakiś gest w środek w sumie nie, nie byłby dobry. No, w miarę podobne gesy. Dużych obrażeń to tutaj nie było. Widzimy... Nie wiem jak to w sumie... Nie, dobra, to są Stany prawdopodobnie. No słup z takim... Nie dość, że drewniany, to jeszcze z tym takim grzybkiem na górze. Bardzo często Stany lub Kanada takie słupy mają. No i... No i nie wiem, trochę kukurydzy, więc tak myślę, że gdzieś dookoła Illinois. Miałoby to sens, może Iowa bym dał bardziej. No to była Iowa. tysiąc sześćset, więc nawet ładny damage. I krótka antenka z kablem rozwiniętym dookoła, czyli Kolumbia, Ekwador, Meksyk, Brazylia. Wygląda mi to jak Ekwador. Słupek nie jest biały, więc to nie jest Kolumbia. Chociaż jest taki lekko niebieskawy, a często też znaki w Ekwadorze są od tyłu na niebiesko malowane, więc może się mogę tym zasugerować. Okej, no to był Ekwador. I tysiąc trzysta. No już taki mnożnik, że nawet w Ekwadorze sobie sporo zadajemy. O kurde, no to teraz to już chyba G G. Pytanie, kto wygra? No bo wydaje mi się, że to jest Rosja. Mamy krótką zablurowaną antenę. Ona jest taka raczej zachodnia. Bardzo dużo tych sosen takich bałtyckich. Chociaż tak, nie jestem pewien, czy to jest Rosja. Ale chyba będę ją klikał. No też mamy brzozy, więc raczej trochę no tak bardziej północno niż południowo w tej Rosji. Tak mi trochę wajbuje tym Petersburgiem, ale nie jestem pewien. Dobra, zobaczmy. Uuu, koniec? Nie, nie koniec. Gramy dalej. No dużo bardziej na wschód niż myślałem. I znowu Smallcom, tym razem chyba w Grecji. No jest taka lampa typowa grecka. No i muszę być bliżej, nie wiem jak to zrobię. Wysokie góry. Więc raczej na żadnej wyspie nie jesteśmy. Bo gdzieś w tych górach pewnie. No ale co, no info to ja tu nie znajdę żadnego.
Okej, jestem bliżej, gramy dalej. Długa gra, już czternasta runda będzie. I kolejny small camp, tym razem w Turcji, takie słupy drabiny. Bardzo często tam są, no i... No to pewnie będzie ostatnia runda, tylko pytanie, kto to wygra. Nie wiem, no żadnego info tu nie ma. Niestety. Raczej myślę bardziej o południu niż o północy. I nie wiem, czy tak nie celować bardziej przy środku, czegoś takiego na przykład. Chociaż tutaj takie bardzo suche góry, nie wiem, czy to nie jest bardziej wschodnie. Coś takiego na przykład. Dobra, no zobaczmy, zobaczmy. Gramy dalej. <laughs> Gramy dalej. I kolejny small camp, bardzo często jest. No teraz mamy Brazylię akurat. Jest ta blacha z niebieskim paskiem na górze, takim poziomym. Często takie właśnie są. Poza tym białe krawężniki, czarny znak od tyłu. A co do regionu to tak, no jest wysoka trawa, ale to chyba... Czy to ta Tocantins? Nie wiem, ta jest taka bardziej zielona, to tak... Nie byłbym pewien co do tego. Taki czerwony żwir przy drodze jest najczęściej chyba w Piaui. Więc może to nie jest głupie. Jakieś górki tu są, jakieś tam są chyba. Okej, no jednak można było dać to Tocantins, to w ogóle Goiás było. Przeciwnik po prostu w Tocantins, no dobra, G G. Mm, tak, widzimy przód auta i biały, więc tak myślę, że Argentyna po krajobrazie i też po tym, że słońce mamy na północy. No raczej innej opcji nie widzę. Coś takiego? Okej, no, niedaleko. E, nie wiem, czy nie dostałem tej rundy kiedyś? Jesteśmy przy wodzie. Woda tak na południowy zachód. I tak, czy to Peru, czy to jest jakiś Ekwador? To to mnie zastanawia. Słońce jest tak bardziej... Bo nie, no Meksyk to nie jest, nie mamy ośmiokątnych słupów. Tylko właśnie, czy Peru, czy Ekwador? Słupy tak bardziej pod Ekwador by mi pasowały. I ogólnie jak jest tak sucho, to pewnie gdzieś tu by to było. No, no, nawet kąt wybrzeża by tu siedział. Nie wiem tylko gdzie dokładnie, chyba że gdzieś tutaj.
No dobra, spróbuję. I no jestem blisko. Przeciwnik w Peru. To jest przód auta? Najczęściej jak widać przód w czwartej generacji to jest jakaś Ameryka. W sensie raczej nie Europa. A tutaj? No tak na vibe bardziej Europą mi idzie, ale jestem sobie w stanie wyobrazić, że to są Stany. I nie wiem, czy się sugerować tym autem. No nie widzimy nic z tyłu. Przecież jest tutaj takie wcięcie. To wcięcie może być w sumie europejskie. Nie no, drzewa są takie europejskie i wszystko. Więc chyba dam Europę, tylko pytanie gdzie. Mam nadzieję, że mnie to auto z przodu nie oszuka, że jakiś taki kolor jest widoczny. Czy to są eukaliptusy? Bo jakby były, to jakąś północ Portugalii bym tu klikał. No w sensie, jeśli to nie jest tam, to stracę sporo pewnie. Ale jakiś pomysł na tą rundę mam. Czy dobry? Zobaczymy. Niedobry. <laughs> Czyli jednak, czyli jednak to auto. E, mogłem temu, no mogłem potem pójść. Chociaż już miałem nieraz taką sytuację w Europie, że no... Było auto niby takie bardziej amerykańskie, a to wcale Ameryka nie była, więc no... A teraz tak, mamy rok dwudziesty czwarty z czarnym autem, może to być Wietnam. No, biało-czerwone słupki, więc to jest Wietnam. Słup ogólnie niby południowy, bo jest tutaj taki trójkąt. Okej, no to to oszukuję jednak. Albo ten trójkąt powinien jakoś inaczej wyglądać. Bo jest jakaś taka meta, że jak jest taki trójkąt na słupie, to południe. No możliwe, że to nie był ten trójkąt w takim razie. Albo meta nie działa ewentualnie. Dobra, no i tutaj obstawiałbym... Nie wiem, tak w sumie słońce niezdecydowane. No bo co, pomyślałem o Stanach. Ale boję się, że to w ogóle jest półkula południowa i jakaś, nie wiem, dziwna Argentyna czy coś takiego. To jest taka nieoczywista runda. I mam z tym trochę problem. Słup nie jest ośmiokątny chyba. No nie, dobra, Argentyny bym nie klikał z tym słupem. Czy jest ośmiokątny? Nie, chyba nie. Chociaż ciężko to ocenić. No to co, Stany? Tylko żeby to się nie okazało, to serio coś tam dziwnego jest.
No nie wiem, niby drewniane słupy z tym grzybkiem na górze i też tu jakieś transformatory, no to jest często w takich stanach na przykład. Ale mamy też jakąś taką dziwną górę na północ. Ja nie wiem, czy to nie byłby jakiś Tukuman w Argentynie. Tylko nie wiem też, czy tam takie izolatory są. No jest niby troszkę bardziej na północy to słońce. A też banany w U S A, no to mi nie pasuje. Dam ten Tukuman. Meksyk! Okej, no to o tym nie pomyślałem w sumie. No, znaczy, pomyślałem, bo patrzyłem na słupy, ale no. Nie były ośmiokątne moim zdaniem, też niby nie muszą być, ale no. E, no dobra, to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.